Siemka, dobry wieczór, z tej strony Hejtaz, a dziś zapraszam was na nową serię Trzy straszne gry. Będzie to seria, gdzie gramy sobie w trzy randomowe straszne gry, które znalazłem na internecie, a wy macie to oglądać. Macie oglądać trzy straszne gry. Witam was w Stonehouse Orphanage, czyli kamienny dom Orfage, nie wiem. Zaczynajmy. Czy to jest pierwsza gra na dzisiaj? Dobra, W S. O, to jest taka chodząca. Myślałem, że na obrazkach to będzie taka dwa D, taka... Ten, ale dobra, tu mamy drzwi. This is door of the Cam of Terror. Dobra, te drzwi nie da się otworzyć. Bardzo fajna, przyjemna, jakby grafika jakby z PlayStation, ale z takiego Rake'a, wiecie, o co mi chodzi. Use left y, to in, interact. Na tym portrecie nic dziwnego nie ma. Dobra, w takim razie zostawmy to w spokoju. Idźmy dalej. Halo, puk puk, poczta. O! Sister Maria, witaj w kamiennym domu. Nie wiedziałem, że tu będzie zakonnica. Sukite. Suki suki, sukite. Dobra, kliknijmy. I'm investigating report. Dostałem, y, dostałem raport o dziecku, które zaginęło y, w, w ten I'm hard. Dobra, dostałem zgłoszenie. Run, run away, not... Uciekł, nie zaginął. No dobra. My dear lamp. My się nazywamy lamp chyba, czyli lampą jesteśmy, tak sądzę. It's on the fat, but not all soul. Underfund. Tak bardziej po niemiecku. Ich habe ins unverland. Not all. Nie wszystkie duszyczki oczywiście. Zaakceptuj to. Coś tam. Don't come it. Nie idź tam. Let me... Czy, czy mi się zdaje, czy ta zakonnica tak dziwnego tika ma? Pokaż to jeszcze. O, takiego dziwnego tika ma. O nie, coś z nią jest nie tak, tak sądzę. Coś jest z nią nie tak. Dobra. Alright. Rozejrzyj się po pokoju. Bla, bla, bla. Wszystkie dzieci są w pokoju. Nie rozmawia. Chcesz ze mną porozmawiać? No dobra, pani zakonnico, pokaż, co masz. A i ona w ogóle... Ty, co ty tam ukrywasz za plecami? No dobra, co my tu mamy? The Bible. Bibli- biblioteka chciałem. Eee, Biblia. Don't recursive edition. Dobra, tu mamy krzyż Boga. Dobra. Tu mamy jakiś dziwny zegarek, którego się boję. Tu mamy zabawki, patrzcie. The toys placement lock off. Zostały porzucone. Nie rozumiem czasami angielskiego, tu jakieś dziwne słowa mają, nie wiem. O! Nie ruszaj się.
Nie wiem, czy tak bardzo cię to zabolało, że popatrzyłem sobie na zabawki? Well, uh, just let's the beginning. Is your, uh, twoja kamera to nagrywa. Możesz się zapytać o politykę? Well then. What do you... Jakie jest twoje życzenie? Do you run of the change yourself? Who were the children who the missing? Kto jest tym dzieckiem, który zaginął? Boy and girl, five, seven, y, mają ileś tam lat. Kiedyś tam były dziećmi, dalej są dziećmi? Okej, okej, zrozumiałem. I did like see the rest of the orb. Nie widziałem ich tutaj. Siko, go. Nie wiem, czy ja tam chcę wchodzić. Może pójdziesz ze mną, zakonnico. O! To, to, to. Zakonnica Slender. E, tutaj wszystko jest robione, ta. E, the care out here. No dobrze. Tylko nie podoba mi się, że tak się teleportujesz dziwnie. A tu jest zupa jakaś. Ja stanę tak, żeby mnie nie złapała. This is part of Russian Steve. Here you Dickens want what the king of this this. Drink the stuff. Napijmy się. O nie, ja, ja już czuję, że zostałem zatruty. Nie wiem, jakimś wywarem z dupy. You are finished? Tak, już skończyłem. Tylko nie teleportuj się. O nie, ona tam jest. Tutaj śpią dzieci, no okej. Tylko gdzie są wszystkie dzieci? To jest z nimi zrobiła morderczyni. Dobra, ale posłuchaj, wyglądasz coś nie, nie, nie wyglądasz normalnie. Chciałem powiedzieć, że wyglądasz... Tam coś jest! A nie, to zegar. My dear. Jesteś chyba zmęczony, powinieneś trochę odpocząć. Leave the camera your tree. Odłóż kamerę i ja cię ułożę do snu. Dobra, ułóżmy kamerę. To ja, patrz to! Ale ja jestem zmęczony. Ej, ja tym po, po tym potion. Ej, ale czemu ona... Dobra, a możemy wyjść? Ty, ona jest strasznie wielka. Nie, nie możemy wyjść, musimy iść spać. Chodźmy spać w takim razie. Nie wiem, wyglądamy jak zombie. Dobra, ona już poszła. So much better. O, nie, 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 nie. Ja takiego zestawu. Nie, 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 nie. Obudź się, obudź się, obudź się. To jest, to nie, to jest tylko sen. O nie, jakiś robak przeznaczenie wychodzi z tego. O! Ja, zjadło nas chyba. Chyba nas zjadło. Tak, chyba nas zjadło. <laughs> Więc to była pierwsza gra. Miło, miło, bardzo miło. Przechodzimy do następnej gierki. Alright, dobra, mamy tu Siren Head Simulator, czyli z, tym razem nie uciekamy przed Syrena głową, tylko tym razem będziemy, będziemy Sirena Headem. Tak jakby. Zobaczymy, co, na co stać tą grę. Kliknę play. Dobra, ło, panie.
Dobra. Jesteśmy syrena głową. Syrenamenem. Syrenamenem. Syrena to... O Jezu, jak my szybko biegamy. Tu ktoś jest. Dobra, zabić go! Chodź tu! Nie uciekł. Chodź tu, chodź tu. Czekaj, jak go mogę złapać? Dobra, złapałem go. Dobra, syrena głowy jest już tak, tak ucieszony, że nie może w miejscu wyrobić. Dobra, złapmy jeszcze tego tutaj, przystojniaka. Dobra, ty to chodź tu, nie, nie uciekniesz. Chodź, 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 chodź. O ty, uciekł mi, o ty niedobry. Ty myślisz, że ktoś ci pomoże? Trudno. Pod górką mam... Ej, jak to się stało? No, pyk. O nie, ktoś mnie zauważył. Kto to jest? Ała! Strzelił do mnie, uciekam! Ła, goni mnie myśliwy, zgubię go. Kurde, znowu do mnie strzelił! Ogarnij się, ja tylko zjadam ludzi, taka jest moja rola. Może na tej górze, może będzie myślał, że to syrena. To jest syrena! Dobra, nie ma, nie ma ten, idę go zjeść. Ja! No nie, zostało mi się ostatnie serce. Jeżeli teraz mnie strzeli, to już po mnie. Dobra, jedz go, jedz go! Dobra, zginie. Mam, dobra. Tam, ej, to jest, to jest, tam też jest myśliwy, to tam nie idziemy. Tu jest, tu jest, tam jest też myśliwy, to tam nie idziemy. Myślę, że bez problemu zjemy sobie tych dwóch, tych, tych, albo tu był myśliwy, patrzcie, bo to jest jego domek nawet. A wejdziemy sobie na tą wieżę w ogóle. Jezu, jaka ta wieża jest wielka. Ciekawe, czy Siren Head może tam wejść. Dobra. O! Patrzcie! Nie, nie można. Można skakać? Nie, ale prawie weszliśmy. Dobra, zjemy ich. O nie, bo oni uciekają. Tu jakieś radio gra, mam nadzieję, że bez praw. O nie, bo oni do myśliwych uciekają. Gdzie? Gdzie? Jeszcze jednego. Oj, patrz! Zjadłem chyba wszystkich. Nie wiem. Tu, o! Tutaj Siren Head może się poczuć jak na prawdziwym koncercie. E, może mm, zatańczyć. Jego mama mówiła, że nie stworzony jest do tańca, tylko do zjadania ludzi, ale w głębi duszy to jest prawdziwy tańcarz. Dobra, ale zobaczmy. Tu jest jeszcze jeden. O nie, on do domku chce wejść. Nie ma do domu. Ej, patrz, uciekł do domu. A może go złapać w tym domu? On chyba powiadomił wszystkich tych myśliwych. To było zbyt... Tu jest K F C chyba. O nie, oni chcą... O nie, schowali się wszyscy. To jest jakiś Roblox box, nie wiem. Czyli co, zepsuliśmy jakby. Możemy iść tylko teraz po tych myśliwych, tak szczerze. Jesteś, wiesz, duży, jesteś naprawdę potężny, ale ty mógłbyś iść trochę szybciej, nie po to masz... Co? Siren Head został... <laughs> Siren Head został złapany w kajdanki i doprowadzony do fundacji S C P. <laughs> E to continue. O! Siren Head, ale to już chyba nam starczy, nie potrzeba nam więcej zakończeń, więc lećmy z następną grą.
Serdecznie w kolejnej pikselowej grze. To nie jest przypadek, ja szukałem gier tylko. Zaczynajmy. O matko, ja nie lubię takich gier. Muszę zobaczyć, czy wszystko jest okej. Po co wysiadać z auta? O Jezu, jakie to jest pikselowe. Nie no, Slender. The Peps Drops of the Park. Coś tam oddycha. A to po prostu to chyba, te beczki. Nie no, coś tu oddycha, bo słychać no. O! Co to było? Czy ktoś mnie tu podgląda? Aha, wbił się w tekstury. Okej. O! To beczka! Beczko ty! Jak mogłaś mnie przestraszyć? Myślałem, że jesteśmy przyjaciółmi! Beczka mnie zdradziła. Ej, no to stra... Czy to jakaś kukułka próbuje sobie ścinać drzewa? Co, co, gdzie, jak? Po co? I gdzie? To jest jakaś skrzynka. Co? Potrzebuję auta. <sighs> Po co mi kazali tu przyjść, skoro potrzebne mi jest auto? W mordę jeża jego zwierza. Chcesz auto. Hurra! <clears throat> Czy mamy auta? No to bierzemy auto. Ho, take the body... Co? Alter. Coś potrzebujemy? Ja cię kręcę. I po co się wybrałem do tego lasu? Chyba na grzyby, bo mi się chyba nudzi w tym lesie. Coś mi się wydaje, że tu coś się zaraz stanie, bo to tak cicho jest. Particlesy se lecą, nie wiem. W pupę. Tu jest pusto, przecież tu nic nie ma. Chyba że to drzewo prowadzi do innego wymiaru. Prowadź mnie ku przestworzy! Drzewo bez liści! Teleportacja! Dobra, nic się nie stało. Czyli co ja mam tu wziąć? To jest jakieś drzewo z gałęzią, jakąś dziwne. Nikt mnie z góry nie obserwuje. Ej, ten horror jest do dupy, zaraz stąd wyjdę. Dobra, nie ma, nie ma akcji, wracamy do domu. A może to trzeba zabrać? Bear trap. Co? Co? Coś zrobiłem. Nie, nie, to nie ma opcji. Ja muszę wrócić do domu. Koniec. Ło, tu jest sekretne zakończenie. No i zajebiście. Nie wiedziałem. No dobra, fajnie, raz się przestraszyłem. Jeżeli chcecie więcej gier, trzy straszne gierki, musicie zostawić lajka, będzie bardzo fajnie. Bardzo bym wam podziękował za to, jakby było dużo lajków, gdyż ja się teraz będę przykładał do filmów, znaczy będę się przykładał, będę po prostu niejaki. Możecie zostawić, no jak powiedziałem, lajka i żegnam was do następnych odcinków. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć everybody, welcome to again for time. Let's go!